Dobra, dobra, zobaczmy tego. Yy, zobaczmy tę dru drugą część shotów. Czyli najlepsze shoty z dwa tysiące dwudziestego roku, część dwa na dwa. I przed moim oknem jest taki duży, tak jest takie duże drzewo, nie? Otwieram okno, żeby przewietrzyć pokój i nagle słyszę, że gałęzie tak ck, ck, wiesz, tak delikatnie się łamią, nie? Czat, patrzę, a tam matka adwiska przykucona na gałęzi z harnasiem w ręku kamieniami mi w okno rzuca, czaisz? Jak to jest w ogóle możliwe?
Fax!
Chłopie w ogóle nie panuje, nie panuje nad nią. Średnio zarabiasz na jednym streamie?
Żeby się mijali się nawzajem.
No ile, czat?
Czy ktoś widział w ostatnich sekundach blaszkę gdzieś?
Ze sto tysięcy?
Nie, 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 dobra, dobra.
Wszyscy są, wszyscy coś ode mnie chcą, czat. Ja po prostu chcę grać w gry.
A czy ktoś może...
Wszyscy ode mnie oczekują wszystkiego, a ja po prostu chcę być szczęśliwym.
Proszę mnie nie popędzać.
Czat, przestańcie pogować Amonga, jak was normalnie zaraz Uwa uwalę was na mordę, nie mogę z wami. Po prostu nie mogę. Czat, to jest rewind roku. Jezus Maria, nie, nie mogę po prostu. Chcę poświęcić całe życie rybom, żeby łowić ryby. Z moim wujkiem. W sadzie. A pisali ci, a ty mówisz w sadzie. Ej, czat, nie, nie, słuchajcie. Sytuacja jest taka, że ja serio łowiłem ryby z wujkiem, ale! Ale! To nie jest tak. <laughs> To nie jest takie łatwe, bo on wyciągał rybę, ja wyciągałem rybę i on mówi, dobra, to wyjmij ją z haczyka. I to było tak ohydne, że ja wolałem tą rybę dać do wody. Mówię, pływaj sobie, fuck it. Po co, czat? Nie wiem, ja... Nie, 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 ale czy... Nie, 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 nie. Bez kitu, ej, to nie są jakieś tortury ryb? One jedzą haczyk, czaisz? Imagine, żebyś ty połknął haczyk. Fuj. To już lepiej zjeść jabłko. Mówiłeś, że mamy być pod... A też Ewron, który bardzo chętnie opierdzieliłby teraz steka.
Czyli...
Respiratorem Pog o. Czat.
Czyli mamy, czyli
Bycie pod
Dobra, kto...
najprawdopodobniej miałem rację z Abim, że no bo się gra nie skończyła jeszcze.
respiratorem to nie jest coś złego. Nawet Pog być pod respiratorem. Nie musisz oddychać.
Chyba że blaszka się sam wyeliminował.
No chyba, że Blaszka self-killa zrobił.
Samo się za ciebie oddycha. Pog. Fakty.
Dobra, ee, kto leciał przez kafeterię?
Imagine nie być pod respiratorem w dwa K dwadzieścia. Proste. No to twój stary jest kiepskim sową. No! Chłop. Twój stary jest genialny.
W ogóle te podkładki takie poduszkowe, one są spoko chyba, co?
Walo... O! Podkład. Jezu, nie, nie mogę, ja już nie, skipnijmy to. Boże, ale ja... Czy ja mogę... Dobra, okej, żeby wytłumaczyć, o co chodzi. Zadał bardzo niekorzystne pytanie Freeze, bo zadał pytanie randomowe. <laughs> Ale że ja nie mogę. Co ja wtedy zacząłem? Czekaj, nie, ja nie chcę słuchać tego shota, ale chodzi o to. Cześć Kamil, jak tam szczęśliwego nowego roku, przykro mi, że tego woda nie ma, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Było super, no tylko szkoda, że Szramix. <laughs> Nie, no już nie, zostawmy Szramixa. <laughs> Było super, tylko kurde, no nie mogę z siebie Szramix, no. Z poduszką?
No.
Wiesz co, nigdy nie używałem, bo mi się zawsze kojarzył z tym, że te poduszki to biust i wiesz... Nie!
Ja pierdzielę i wyobraź sobie, co musi sobie Freeze myśleć.
Sadge?
Bo, okej, dobra. Eee... Chodzi o to, że są takie podkładki, jak... Yy... Żeby bana nie dostać, ale chciałbym to pokazać. Mm, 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 mm. O, coś takiego, no nie? Już wam pokazuję. Są podkładki, które mają poduszki. Takie, żeby ci się żeby ci ręka odpoczęła. I często jest robione tak, że na podkładce jest jakaś dziewczynka z hentai i te podkładki to są jej cycki. No nie? Czyli dla wiadomo kogo. S-wordów. Yy, I Freeze zadaje pytanie, czy podobają mi się podkładki z takimi poduszkami. Takie, tak, taką dał... I więc o co mu może chodzić? Ja nie wiedziałem, że mu chodzi o jump pady w Fortnite, bo randomowo gramy i on mówi, ej, a podobają ci się takie podkładki z takimi poduszkami? Więc ja mówię, że takie podkładki mi się nie za bardzo podobają, no bo za bardzo mi się kojarzą z tymi wersjami hentai. I nagle jest taka cisza na głosowym. Nie no, ja chcę dalej umrzeć, mimo że to już było dawno temu, ale zadał po prostu tak niewygodne pytanie, bo jak to to... Nie, moż, nie mogło chodzić o jump pada czat w Fortnite, no ja pierdzielę, poduszki, znaczy pod... Dobra, zresztą posłuchajmy czas.
Chłop.
Twój stary jest genialny.
W ogóle te y, podkładki takie poduszkowe, one są spoko chyba, co?
No, <laughs> to pytanie jest najgorsze, bo tym bardziej, że on dawno nie grał w gry, przyszedł na Fortnite'a i teraz się pyta o jakieś podkładki z poduszkami i czy one są spoko, no. Podkładki z poduszką? I ja teraz dalej, bo ja, ja próbuję wyczaić, o co chodzi.
No.
Wiesz co, nigdy nie używałem, bo mi się zawsze kojarzył z tym, że te poduszki to biust i wiesz, jest narysowana jakaś anime dziewczynka. Więc nie używałem, ale podobno spoko są. <laughs> Dobra, czat! Hamulec! Hamulec!
Co, działa?
No nie wiem, za
Jezu, dobrze, że nie ma drugiej części, kiedy on mówi: o, znalazłem te podkładki z poduszkami, ja takie: what do you even mean, bro? <laughs> No nie mogę i on nagle zaczyna wyjmować jump pady.
za dużo
Nie działa,
Nie
krzyków jest trochę.
blaszka.
działa, nie działa mi.
To tylko gierka jest dla dzieci.
No to restart robię.
To tylko gierka!
Bez przesady.
Ja pierdzielę! O, teraz to się odpalę! To tylko gra, widzowie! Widzowie, to tylko oceny w szkole, to tylko praca, to tylko dziewczyna! Ja pierdzielę, zesram się zaraz, zesram się zaraz, widzowie.
Proszę bardzo, to sama mapa.
Osobiście, ale trudno.
To tylko gra, to tylko gra! Powiedz Budze z Fortnite'a, że to tylko Fortnite!
Panowie, nowa mapa, bo blaszka nie, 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 nowy lobby, bo blacha nie włączyła.
O, sorry, to tylko Fortnite! trzy miliony wygrał, to tylko Fortnite.
Nie, tak ci jest po dłuższym czasie po prostu.
To tylko gra dla dzieci.
Only it's only game. Why you have to be mad?
Czat, jak Blaszka jest killerem, to zrobię śmigło na streamie. Będzie wykonywane śmigło. Ej, wykonałem chyba. Jakim cudem ten śmieć jest zawsze killerem? Imagine. Imagine nie streamować i być killerem cały czas. Dobra, wjeżdżam. Ale że LOL był grany?
No już nie.
Zabij szmatę! Dobra, S!
Ale
Git, git, warf, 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 warf. Jak ten ćpun jest pięć razy ki killerem?
No. Ja nie wiem, ja nie wiem.
Jak?
Step up our
Step up our game! Na jutro będę przygotowany,
ewron, na śniadanko, na śniadanko blancior gigancior.
Ale to jakiegoś gibona ogromnego trzeba, no przecież...
obiadek, deserek, na, de, na, deser, na deserek, co nie, musi wjechać pyszne ciastko i wieczór wodospadzik.
Ja Wodospadzik!
I te, wtedy można grać.
Nie no i wtedy chyba, ale czaisz być tak totalnie naprutym i być killerem.
Cztery razy.
Ja już rozumiem blaszkę, ja rozumiem blaszkę.
Ja
Najlepsze jest to, blaszka, wywalamy cię, nie bądź zły, a on tak Mandzio, ja nie jestem zły. <laughs> Przecież to jest jakiś napruty człowiek. Jezus Maria.
Ja byłem na
Czat, mikrofon mi spadł.
Ale
ja się przestraszyłem, co to jest.
Ale
I go walnąłem ręką.
Wszedłem do Medbaya.
Ale was w mordę walnąłem. Bez kitu, wiecie, jaką lepę dostaliście, to było tak z całej siły.
Wiedziałem, że tam jest...
No i co, jestem gejem, no i co? No i uwielbiam mosiężne penisy męskie. W ustach trzymać, no i co, no i co? Czat, czy wy no widzicie, jaki jest blaszka nawalony?
Ja
Ja wam pokażę.
Ale nie powinieneś na mnie zrzucać, do pokoju, zobaczyć, czy ktoś jest.
Zobacz, co on pisze. Zobacz to, czekaj, czekaj, czekaj.
Widzę
Wy to musicie zobaczyć.
Nie wiem, albo zabiłeś ty.
Patrz to.
Ja nie zabiłam. No, albo ty trąba.
A O E D E G W J I D S
Jeszcze trąby był, ale...
Dobrnaco, czaty.
Ja, więc możecie mnie...
No
O,
Pierdziele. Uuu, ale jestem zdziwiony! Czat, to jest aktorstwo gorsze niż w porno, jak stepujący brat się zaciął w mikrofalówce. O, jeszcze ewron nie żyje! Uuu, wow, ale jestem zdziwiony! Ja pierdzielę, co za porn acting po prostu, no.
Podejrzany jeden zawodnik, który siedzi, szanowny szef elektryki, a jakoś, nie wiem, coś nie może naprawić światła przez dziesięć sekund.
Mówisz o mnie?
Tak.
No to zapytaj nie. Teraz Mrożona, jak troluje no. pieprzone światła, no!
A kto był pierwszy?
A kto był pierwszy? Ja byłem pierwszy, to ja je naprawiam! Nie mogę, nie, nie mogę! Byłem pierwszy na świetle! Dobra, Freeze!
Ja byłem pierwszy na świetle!
Nie, mnie najbardziej irytuje menel, który zaczyna mi truć dupę. To jest, nienawidzę takich meneli i zawsze ich spływam. I prawdopodobnie brzmi jak absolutny cham. Typu, przepraszam, czy ja mógłbym mieć maluteńką, ale taką malutką prośbę? Będę, po prostu śmieciu, zadaj to pytanie. Ewron, <laughs> Kamilek, ogólnie co sądzisz o tym, chcę, chcę tam iść i chciałem się dowiedzieć opinię osoby, co tam była. No chciałem yy, magika wykonać przez trzy lata, ale spoko, nie? Nie, powiem tak, fajnie, ale jeżeli nienawidzisz matmy, to nie idź. <laughs> Ja nienawidziłem matmy. Znaczy, byłem dobry z matmy, ale nie przepadałem za... Nie, w sumie tak. Matma była, wydaje mi się, okej, tylko jakby...
Jakim cudem ty masz napisać kolokwium, czyli egzamin, z rzeczy, o którą nawet nie wiesz, o co pytają na w, w pytaniu. W sensie chodzi o to, że tam jest pytanie tak skonstruowane, że ty nawet nie wiesz, o co oni pytają. Ty ledwo czaisz, jak zrobić zadanie bardzo schematyczne i nagle jest zadane pytanie, które nie ma znaku zapytania na końcu, tylko jest, no, generalnie masz tutaj krzywę, no to pokaż tę krzywę w inny sposób. A ja takie, what do you even fucking mean, nie? Jakby ja nawet nie wiem, co mam zrobić. Ja zrobiłem zadanie i ja nawet nie wiem, czy ja w ogóle zacząłem robić coś, o co oni mnie proszą, żebym zrobił. Pytanie, czy ci kupię piwo, powiem, że nie i tyle. A nie, czy ja będę z panem szczery. Nie, nie mam, dziękuję, do widzenia. Ja pierdzielę, Bo po prostu mi się nie chce słuchać tej wielkiej fabuły, co on zrobił.
Actually fakty.
Wyszedł z więzienia, spotkał Putina, Putin dał mu w mordę, po czym uciekł z sawanny, biegł przez Afrykę na tygrysie, tylko po to, żebym mu teraz piwo kupił. Nie, dziękuję.
Są śmieci na dole po lewej.
Czy to twój kasztan? Ona mówi nie, a ty jej rzucasz w czoło i mówisz, to już tak.
To ostatniego widziałem
I uciekasz na hulajnodze elektrycznej.
Ja nie wiem. Totalnie nikogo nie widziałem.
Let's
Myślałem, że pobiegł ktoś na kamerę, ale...
Sio, Jeremy Sio!
Bez kitu mamy jakieś krucyfiksy.
O! Tam jest, tam jest! Na wprost!
Gdzie? O, jest!
Jest!
Na wprost!
Siema!
Ale więcej! Jak więcej!
Czekaj, pokaż, no, no, no i weź!
Dobra, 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 dobra.
Mało emocji.
Wydaje mi się, że wymasterowaliśmy tą grę.
To.
Beka, czat, nie! Ja mam trzynaście lat i ja wiem, jak zrobić biznes. Otworzyłbym sklep internetowy w dwa dni.
Kto był w labie wtedy, dzisiaj w tej rundzie?
Bo ja się znam Pijaj tutaj.
Paul Martin, write something.
Zamknij mordę, jedyny masz, kurde, Kroniksa.
Kroniksa. Rafoniksa. Szybciej z tą lodziarą. Rafoniksa.
O, o, nie! Timon!
Krucyfiks, krucyfiks!
W dupę se wsadź krucyfiks!
Co się stało, Thorek? Pamiętam tą mapę, pamiętam tą mapę, stary.
Mi kuca!
O!
Ucieka, ucieka, ucieka. Triple kill, triple kill, triple kill!
Tobiasz, Tobiasz, na dół! No Citrox, na Citrox, Citrox!
Dostał, jeszcze
Pomocy z Citroxem!
Je, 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 je!
Kurde, tu był przypał.
Uważaj, ja nie mam dobrej zbrojki.
Dobra, patrol nisko, patrol nisko, patrol nisko jest.
Panowie, jestem powalony! Help, help, help! No musi mi ktoś pomóc.
Gdzie, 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 gdzie?
No, tam gdzie zaczęliśmy się bić, tam gdzie zaczęliśmy się bić!
Mikiego dobijać?
Szybko, szybko, podniósł mnie, no halo!
Dobiję, dobiję go, dobiję go!
Oni mnie dobijają, no panowie! Tam się krzyczą, dobiję sobie go pentakill, no ja pierdolę. No do cholery jasnej!
Gdzie jesteś?
Ale Gdzie jesteś?
Tam gdzie się zaczęliśmy! Gdzie jesteś? Pięć razy pytają. Zaczęliśmy bić, czy wy słyszycie w ogóle co mówię?
Dobra, dobra, no i no, spoko.
Co za debile, nie wiem, no dobijajmy. No podnieśli mnie, idą gdzieś.
Quadra kill, quadra kill.
Pomocy, bo mnie zabudowują! Quadra kill, co za bot, po prostu nie mogę.
Mamy trzech graczy ze sobą!
Ja myślę, że tematyka Rafałkowi się spodoba.
Quadra kill. Tematyka Rafałek jest Mordor. Z Władcy
Mordor.
Mordor?
Pierścieni. Tak.
O mój Boże, ale to jest to ogniste takie, rozumiem chyba.
Eee...
Mordor.
Muszę je wiesz, co to jest. No
Wiesz co, ja ci powiem, że bardziej Harry Potter zawsze.
Harry Potter.
Nie, dobra, Dobra. Ewron, cofam.
Niestety, ale w tym momencie...
Żartowałem.
No ja Ja
Ale ja, bardzo lubię budować.
Harry Potter?
również. Harry Różdżkę sobie w dupę włóż po prostu.
Powiedz, że jeszcze ulubiona postać to Draco Malfoy.
Nie, nie.
Dobra.
O, no Rafał takie rzeczy lubi zabawy, no.
Czat, akordy. Akordy, czat?
Co ci mam powiedzieć, no.
Kordy, kordy, kordy.
Ewron, jaką różdżkę w dupę, o czym ty mówisz?
Na siedemset coś.
A powiedz mi jeszcze, Kamilku, kto wchodzi w skład tej wspaniałej drużyny?
Jak Kiślu. Ma, mam być, Kiślu, z tobą szczerym?
Tak, tak, tak.
Brzmisz, jakbyś chciał zostać wyruchany w dupę.
Co?
No tak. No, generalnie musisz być dosyć stanowczy, Kiślu. No tak, Kamilku, a kto jest w tym mordorku? I agresywny, delikatnie trochę agresji w głosie musisz mieć.
Aha, no, Okej, to
Bo nasze stowarzyszenie to nie jest takie, że mamy członków i sobie bawimy. Nie, to jest Mordor, byczku.
Dobra.
Mordor, rozumiesz, o co chodzi?
To ilu mamy tych y, skurwoli tam?
Słuchaj, no coś mi będzie.
No, to...
Gdybyśmy grali na U H C, to jasne, że ja byłbym pierwszy, który bym robił siedem warstw obsydianu, między obsydianami lawa, między lawą moja mama, jeszcze ona wtedy mówi gatekeeper, Balrog wchodzi, Sauron, dwóch ogrów między każdą warstwą, pyta się ciebie, że żeby przejść dalej musisz rozwiązać zadanie matematyczne, żeby przejść na kolejną warstwę, robisz wtedy questa, musisz stanąć na czterech osobnych pochodniach i odpalić je w tej samej sekundzie na jednym tick rate'cie, na dwudziestu C P S-a, aby otworzyć siódme, siedemnaste przejście, wtedy rozwiązać kostkę Rubika, więc Wrum oczywiście odpada, jakby wtedy przejść dalej.
No
Imagine! Sześć osób żywych, a Morawiecki mówi skipnijmy, jak ktoś umrze, to umrze i trudno. Ej, bez skitu z politykami Among. Make it happen. Panie Morawiecki, nie możemy skipować na sześciu, bo zrobią double killa. Morawiecki, słuchajcie, skipnijmy, kto umrze, ten umrze i trudno.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Ja pierdzielę. Ale polityka jajks to akurat fakty.
Tomasz Hajto!
Nie, już śledzę. O, prawym. S? Przepraszam. <laughs> Baba na pasach, widzowie. Ej, mi się wydaje, że to jakby od Cyberpunka nawet lepszy był driving, nie?
Jebłem babę na pasach!
Zacząłem czytać wiadomość. Ewronku, kochanie, zapraszam cię na romantyczną kolację przy świecach w dupie. Goddammit, myślałem, że ktoś pierwszy raz coś miłego napisał. Ten czat to są tacy degeneraci, czat.
Ja może poka- Przepraszam, nie, nie, proszę na stół, proszę na stół.
Przepraszam, Tutaj kokardka, jak widać. Oj, czy na pewno widać kokardkę? Coś mi...
A, a, a tu chyba się rozwiązało coś leciutko.
Jezus! Stepujący bracie, ut utknąłem na stole, utknąłem na stole!
Pomogę, pomogę, pomogę.
Jezus, Utknąłem na stole!
Proszę, Proszę.
O, o dobrze, dziękuję. Czy widać kokardkę?
O.
Nie! Oj, czuje mnie, czuje mnie!
Oj! O!
A nie ja, nie ja! A jednak ja! Ała! Ja pierdzielę, myślałem, że nic się... World is gonna roll me, I ain't the sharpest tool in the shed. Jak gladiator! Jak gladiator!
To piszę tu.
Nie będziecie mieli moich itemów.
Rodzinę Paczola tak jak kazałeś.
S, S.
Będę się pytał teraz ciebie cały czas, jak gdzieś będziemy Jeszcze, czy nie?
Tak się robi.
Daleko jeszcze? No bardzo śmieszne.
No bardzo śmieszne, wiesz?
Ej, Shrek to piękna bajka. Normalny stream z Minecrafta. Cześć, Ewron. Fajnie, fajnie. Stream z Minecrafta z turnieju. Jeszcze nie wyszliśmy ze spawna, bo jeszcze się turniej nie zaczął. Debil! Debil! Udaje! <laughs> Udaje! Udaje!
To wyczat.
O! Koleżka numer jeden! No ale to trochę wyczat, no. Trochę tak.
Nagrodził wcale i czat teraz serca na czacie myślimy, bo rok już na
Rok suba! Oleszka, dziękuję bardzo, Oleszka, koleżka. I Olga jeszcze wcześniej, dziękuję bardzo.
Siemka.
Siemka. Ej, czat. A co z tym Dreamem? On w końcu faktycznie cheatował na tych speedrunach? Jakiś milion filmów jest na niego, ale to już mi się, nie wiem. Czyli co faktycznie Dream, ale są jakieś nowe dowody, czy co? No, a to czekajcie, dooglądajmy to.
Dzięki.
Nie mogę po prostu z wami czat. Kurde, loża, loża jurorów się
Dziękuję bardzo, dwa miesiące.
Dwa miesiące.
Łuk maj, musz, musz maj złodzieju. Musz, <laughs> masz, musz maj.
To jest mój łuk.
Masz mój, dobra, no ja zauważyłem, że już mózg mi wyparowuje, co masz,
To jest- To jest też...
Pomaga.
Ja sobie wszystko liczę, no to się...
O, a to była banalna gra, Boże.
Dobrze.
Nie! Byłem już tam na górze raz!
Polowe?
Spokojnie. Pomyśleli sobie, hmm, ciekawe kim będzie mój syn. Strażakiem, medykiem, prawnikiem, nie, będzie komuś ramował w tirach przejazd. Nie no, nie mogę. Przecież im to trzeba współczuć. Minęliśmy się na schodach na Sylwestrze, bo Thorek stwierdził, że już idzie, a ja dopiero przy... Patrz, ej, Thorek się nigdy nie zmienia. On faktycznie, ja przyszedłem na Sylwestra, powiedział, że idzie. Jezu, ja teraz sobie uświadomiłem, że on z- przez tyle lat jest taki sam. Ja nie mogę, on, on, on nie, on już idzie. Chodziłem, czyli typowo, ludzie wychodzą, jak ja przychodzę. <laughs> Nie, to jedyny Thorek wyszedł i tylko było siema, jak coś to ósme piętro, nie? Ja mówię, dobra, siema, dzięki. I on już schodzi, nie?
Tak było, no.
I...
Mój Boże.
Ej, ta klatka w sumie wygląda bardzo podobnie do tamtej. I... Ale mówiłem wam, czat, że zostawiliśmy tutaj kumpla pijanego na schodach? Dosłownie. Ej, nie pamiętam, czy o tym mówiłem, ale pamiętam. Nawet jest zdjęcie. No. Ale bo sytuacja była taka, że ten apartament był wynajęty do jedenastej rano. Potem trzeba było zcheck-inować. A chłop leżał jakiś w ogóle nafurany całkowicie. Nie wiadomo nawet na czym, bo jak ja już przyszedłem, to no już było kiepsko z nim. Ehm, I po prostu jak tutaj są drzwi od mieszkania, to my po prostu wynieśliśmy na klatkę. Niech se leży przed. W sensie, no wiesz, mieszkanie jest puste, a nikt nie udowodni, że on akurat był w tym mieszkaniu. To mógł zawsze być jakiś menel po prostu, który się położył, no nie? Więc jak przyszedł właściciel o, o jedenastej i widzi jakiegoś menela na schodach, no to jakby ciężko jest połączyć fakty. Ez. Nie, to nie blacha, ale byłem dosłownie ciekawy, czy jak zadzwoni on do mnie, to czy, od, czy, czy jak odbiorę, to powie on coś, czy policja? <laughs> Nie?
Tak było, no.
I... Mój Boże.
Ale fajnie.
Dobra, spokojnie. To ja nie jestem tak naprawdę <laughs> samochód odpalony.
Samochód odpalony.
Nie, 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 spokojnie, ja tak naprawdę jestem nawet blisko, szczerze mówiąc.
Ale ja już widzę te przeróbki, nie? Taki samochód, tak, albo jakaś Formuła jeden, a tam, i tam,
Nowy freeze jest? O co ty gadasz? Ej, bez kitu! trzydzieści trzy sekundy temu! O kurde! Postrza... Brak wyświetleń, widzowie, co jest? Pogu! Ej, dobra, to oglądamy chyba premierowo. Pierwszy. Ej, to jest YouTube, patrz, dwieście osiemnaście komentarzy, nie widać żadnego. <laughs> Brak wyświetleń, tysiąc łapek w górę. <laughs> Wataha. Nie, no nie mogę z tej platformy czata, bo to ludzie przez godzinę piszą pierwszy, bo myślą, że są faktycznie pierwsi. Nie, już jest dwieście komentarzy, tylko po prostu ich nie widać. A dlaczego, zapytacie? Bardzo dobre, <laughs> bardzo dobre pytanie. Yy, no nie widać ich po prostu. Nie, czekajcie, dobra, to oglądamy tutaj, bo zostało krótko i potem sobie Freeza zobaczymy.
tam tylko takie <laughs> przejeżdża. Tylko
Bum, bum, bum.
Ej, potrzebuję więcej takich gier, tylko nie Jump King, ale takich gier jak Getting... A nie, nie potrzebuję w sumie, nieważne.
Ale fajnie.
Na psychę siada.
Dobra, spokojnie. O! Histo- czy... Co jest, kurde, no nie mogę! Co za idiota Bartek Dzik!
Co się stało?
I ja dostaję
Bardziej.
Dobra, to ja dzwonię, żeby gwiazdek, żebyśmy nie mieli.
bana w ogóle za tą akcję. Ta, ta, ta.
Oho, dobra.
Pepo Juice Spin.
A to to
To jest jakieś na skróty, widzę.
Ta, jest git. Ty, zastrzeżony mi napisał, że jestem trupem.
To by się zgadzało.
Co zrobiliście?
<laughs> Bez kitu! To by się zgadzało! Jeden już mnie, jeden już mnie osrał.
Biegnę, biegnę. Nie, nie, ja biegnę, ja biegnę. Ja na razie rzucę, o kurczę, o. John Rambo.
Kamilku, trzy miesiące ewron love?
Ej, nie mogę, a bo ma te latający.
Weneku dzięki, a to na tym, <laughs> nieważne. Ja pierdzielę.
No, let's go.
To na klipie.
Aha.
No zajebiście. Trzymaj się, Potter.
Dzięki, Weneku. Pokczam.
Ja pierdzielę. Chłop normalnie.
sześćset trzynaście możesz mnie dodać, objaśnię ci wszystko, co warto wiedzieć o streamie, bo na
Nie. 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 Nie.
Co nie?
tak a propos fajny stream.
Tak, tak, dzięki bardzo, nie. Ja się wolę uczyć sam.
O! Harry Potter przeleciał.
Harry! Okej, wszystko?
To jest cool.
Jak się wyłącza osoby?
V.
Alt F cztery.
Wyżej! Ja pierdzielę!
Dywanie jest!
Tu, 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 tu.
No dobra.
Ja też, spokojnie będziemy razem.
Ty panowie, ale ja bym w ogóle, ja mogę kupić jakieś... Ej, a może w dwudziestym pierwszym już dwójeczka całkowita, nie hamujemy się.
Latające
Dobra.
helikoptery, stary.
Znaczy,
My...
Co ty gadasz?
motocykl.
Helikopter jeszcze lata?
<laughs> No nie wierzę.
Jezu.
Boże, kupuj to.
Ej, ja też chcę taki, dasz na święta, please.
Pogu go!
No, ty udajesz, tak?
Dzięki bardzo, duszko.
Nara!
No!
No ty się skradasz, debilu.
Cio, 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 cio. Co teraz, co teraz?
Podejdź do jednego z, z paneli.
Naciśnij kontrol, aby się skradać.
No ale po co?
O, to to za pierwszym razem misja wykonana, Pogers!
O nie, czekaj, może oni nas nie mogą zauważyć.
No przecież powiedział!
Siema.
No właśnie. Czekaj, co? A, to ty! Siema!
Siema.
<laughs> Myślałem, że to na... Powiedziałeś! O mój Boże! On powiedział idea! O mój Boże, co się dzieje teraz? Co jest? Ej, Blacha normalnie... Czekaj.
Tak, tak, słucham.
A oni do sklepu nie wchodzą, czyli mogłem... Co tam, Blacha? U ciebie?
Git, git, siema.
Git, git. Jak tam? Powiedz mi.
Powiem ci, że wstałem dzisiaj o dwunastej.
No, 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 no. O, dwu... o dwunastej? A o której zakończyłeś, wiesz?
Druga?
Serio?
Nie wiem, przespałem jedenaście godzin ponad.
Damn. A ma boli główka?
Nie.
<laughs> Okej.
Wstałem normalnie, odpaliłem się, no i jest, jest gitara, no.
No.
Okej, to nie zadaję więcej pytań. Jak jest w porządku?
W porządku.
Super. To czekamy na jeszcze na resztę boysów. Wchodząc do sklepu z
Dobra.
No.
ubraniami. Kozak. Ej, w ogóle <laughs> czemu ja tu mam inne odbicie, widzicie to trzeba? No nie, nie gadaj.
<laughs> W las, patrz to, diables, patrz typa.
Zagadaj go, zadaję, zagadaj go!
Patrz typa, ale poleciał pod...
No co ty robisz, ty szmato! Nie wiem, ja jestem ruchany w tej grze tak jak jeszcze nigdy nawet w Fortnite nie byłem, naprawdę. Piękny rok, czat, piękny rok.